Szanowni Państwo, drodzy kibice, no wiele, wiele przemów już, już za mną, jeszcze pewnie kilka przede mną, natomiast no, w takich okolicznościach jeszcze nie przemawiałem i, i co mogę powiedzieć? No, jestem wzruszony. To jest wielka, wielka chwila, wielkie docenienie mojej osoby
Ja się także szczególnie cieszę, bo z umiejscowienia tego muralu, bo ten mural jest z jednej strony w centrum miasta, to jest bardzo ważna okoliczność, że nie tylko na Rakowie, nie tylko tam w dzielnicy związanej z klubem, ale także w centrum pojawia się coś związanego z klubem. Ale także patrzę w chwili obecnej na budynek Urzędu Miasta i cieszę się, że urzędnicy będą mogli codziennie sobie spojrzeć, obejrzeć i, i pooglądać i mieć, i móc myśleć, zastanowić się, dokonać właściwych wyborów w najbliższej, mam nadzieję, przyszłości, patrząc na, na czerwono-niebieskie barwy i tego im także życzę.
Ja chcę po pierwsze tylko podziękować wszystkim kibicami, też sponsorami, ale także trenerowi i prezesowi, ale przede wszystkim trenerowi, który nas prowadzi przez te wiele lat takim dużym sukcesem i bez niego to wszystko by nie było możliwe.
i to, co chciałem wam przekazać, że na pewno na tym muralu trochę proporcje są zaburzone, bo to ta drużyna i, i wy jako kibice powinniście pełnić pierwszoplanową rolę, a ja powinienem być nieco, nieco w cieniu, ale, ale to, co Wojtek powiedział, być może to jest dlatego, żeby, żeby tutaj nacisk na, na Urząd Miasta, na urzędników był, był większy i z tego tytułu ta moja osoba jest, jest, jest większa. I chciałbym wszystkim serdecznie podziękować, szczególnie sponsorom, ludziom, bez których nie byłoby by tego klubu, nie byłoby tych sukcesów. No nie ma tutaj z nami największego sponsora klubu i, i osoby, bez której no i ja bym przed wami nie stał i nie przeżylibyśmy tych pięknych, pięknych chwil, czyli przede wszystkim Michała Świerczewskiego i, i myślę, że Może naprzeciwko kiedyś tutaj powstanie mural dedykowany właśnie jemu, no bo to, to jest największy autor tych sukcesów. Ale historia się nie kończy, mam nadzieję, że tam na górze troszeczkę miejsca zostawiliście i, i zapiszemy kolejne e, piękne zgłoski w, w tej, w tej naszej pięknej, pięknej przygodzie. Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję, trzymajcie kciuki, bądźcie z nami w tych ostatnich meczach, no i w kolejnych latach. Pozdrawiam serdecznie.